Dobry. Janek Kozłowski prezentuje wejście do kościoła. Mójczy.
Z Filipem otworzyliśmy bramę, która powinna być zamknięta. My ją włamaliśmy się, otworzyliśmy i tym tutaj mamy kościół już wnętrze. Tutaj ktoś już był. Podejrzewam, że tu właśnie będzie zakrystia. Tu ktoś było, tu na pewno drzwi, piękne okna, środek. Tutaj mamy z góry wejście. Znaczy wejście, cały ten środek naszego pięknego kościoła. Tam mamy ołtarz właśnie, tam blisko będzie ołtarz. Tu już mamy tu wejście i tu będą ławeczki. Teraz wam pokażemy, gdzie będzie spowiedź święta. Mamy spowiedź święta. Filip. Okienko, tu jest już jakaś ławeczka stara. Nawet wygodna. Tu będzie spowiedź święta. Teraz wam pokażemy tajne podziemia kościoła. Wyszliśmy oto tajne podziemia kościoła. My się sami z Filipem zastanawialiśmy, jak to kościół podziemia? No trochę dziwne, no ale dobrze. Tu coś jest. Jakby ktoś tu wchodził. Tu jest woda nawet. Dajmy latarkę. Tutaj jest. Już wam pokażę, co tam jest. Tam jest jakiś duży korytarz. Korytarz. Boimy się tam wejść, bo tam jest całe w wodzie. Jakiś symbol tam jest chyba. Jest całe w wodzie, więc nie dzisiaj. Teraz ciekawsza część naszej wycieczki, bo wejdziemy na samą górę do dzwonnicy. Tutaj mamy trochę słońce nam świeci, ale mamy tutaj wejście. Tutaj wejście, schody są. Ptaki jakieś. To jest komentarze. 1, 2 i 3. Co one tu robiły? Są tam dalej wejście wyżej. Idziemy. Idziemy. Filip mówi, że czwarty. Wow, czwarty ptak.
Piąty. Jezus Maria, co oni tu robili? A tutaj mamy na samej górze dzwonnica. Tam mamy szósty ptak. Co oni tu robili? Mamy dzwonnicę na samej górze. Wielki krzyż. Boimy się tam podejść, żeby nie spaść. Ale dobrze, podejdziemy. Podejdziemy. Jaki wiatr. Jak to jest wysoko. Tu jest tak wysoko. Całą panoramę można pokazać. Tutaj okna, dach.
No ale znowu schodzenie.
I teraz trzeba schodzić. To jest bardzo trudne, ale dobrze.
Myślicie, że tutaj na samej górze byliśmy?
Przewijamy, żebyście się nie nudzili. I oto jesteśmy tu już, wychodzimy. Tu jest Filipa dom. Tam z tyłu. Tam wielki taki. Tylko musimy zobaczyć, żeby tata Filipa nas nie zauważył.
Przed kościołem, gdzie my byliśmy.
Schodzimy na dół i teraz zejdziemy, w ogóle wyjdziemy już z kościoła. Pokażemy, gdzie my na samej górze byliśmy, gdzie my byliśmy w podziemiach. I jeszcze wyzwania dla was. Jeżeli wstawicie nam 50 subów, wejdziemy do podziem.
No tak, a 500 nocujemy na samej górze.
Tak, jeżeli będzie 500 subów, to nocu robimy 12 godzin na samej górze, śpimy.
Robimy 12 godzin na samej górze.
Pozdrawiamy. Teraz pokażemy, gdzie my byliśmy. Tutaj mamy stary kościół i tutaj mamy, tam my na samej górze byliśmy.
Zabytek jeżeli.
Tam.